Hej, cześć, ja jestem Hubson i witam was na kolejnym odcinku, który będzie poświęcony trzem najfajniejszym napadom, z jakimi przyszło nam się zmierzyć podczas gry w różne części Grand Theft Auto. Zestawienie, jakie utworzyłem, jest oczywiście zupełnie subiektywne, stąd też nie musicie się z nim zgadzać i wasza opinia w tej kwestii może być zupełnie inna. Dlatego też jeżeli po odcinku pomyślicie sobie, że coś byście w zestawieniu zmienili, to śmiało dajcie mi o tym znać chociażby w sekcji komentarzy. Sam chętnie dowiem się, jakie napady to właśnie w waszym mniemaniu w serii GTA spodobały wam się najbardziej. No i jeszcze zanim zaczniemy, to przypomnę wam o stronie, z jaką współpracuję. Jest to eneba.com i możecie być na mnie o to źli lub nie, ale współpracuję z tą stroną, ponieważ znajdziecie na niej wiele gier, często w fajnych cenach. Jeżeli chcielibyście zaopatrzyć się właśnie w jakiś tytuł, to polecam wam wbić na stronę właśnie podczas weekendu, bowiem wtedy możecie spotkać się tu z dobrymi okazjami z uwagi na to, że właśnie w te dni ceny wielu gier na tej stronie zostają mocno obniżone. Również na eneba.com znajdziecie gry z serii GTA w super cenie, o czym wspominałem już kilka razy wcześniej i tu chociażby GTA 5 Premium Online Edition możecie nabyć za niespełna 66 zł. Wszystkie linki dla zainteresowanych zostawiam oczywiście poniżej w opisie tego filmu. Tymczasem my przechodzimy sobie już do pierwszego punktu naszego zestawienia, którym jest napad z GTA San Andreas. Misja związana z tym napadem to rozbijanie banku u Caliguli i co ciekawe, nie jest ona potrzebna do ukończenia głównego wątku, także równie dobrze możemy zrobić ją nawet po przejściu ostatniej misji fabularnej w całej grze. Tak czy siak, nieważne kiedy, ważne, żeby każdy gracz wcześniej czy później wziął się za ten epizod, ponieważ moim zdaniem jest on genialny. Na samym początku czeka nas kilka questów związanych z tak zwanymi przygotowaniami pod ten konkretny heist. Mianowicie musimy zdobyć do niego m.in. plany architektoniczne, motocykle policyjne, śmigłowiec Lewiatan, czy też kartę dostępu, dzięki której CJ spotyka jedną z wielu miłości swojego życia. Każda z tych rzeczy jest ważnym elementem całości, bez której ten napad w mojej opinii nie byłby tak fajną, klimatyczną misją. Idąc dalej, po ukończeniu przygotowań czas zabrać się za perełkę, czyli za samo rozbicie banku u Caliguli. Osoby, które są fanami pewnej serii filmów, szybko dostrzegą tu podobiznę do filmu Ocean's Eleven, gdzie postać zagrana przez George'a Clooney'a, czyli Danny Ocean, wykonuje skoki na kasyna w Las Vegas. W każdym razie na początku CJ przebrany za krupiera wchodzi do kasyna, a jego zadaniem na wstępie jest otworzenie kartą magnetyczną drzwi przeznaczonych wyłącznie dla personelu. Następnie CJ musi wrzucić do wentylacji gaz łzawiący, aby na jakiś czas wyeliminować ochronę kasyna. Nieco później Zero odłącza zasilanie i reszta ekipy może wejść do środka. W tym momencie nie pozostaje już nic innego jak przedostanie się do sejfu, eliminując przy okazji mafię, która stanie ekipie na drodze. Po zabraniu pieniędzy kierujemy się wraz z naszym zespołem do furgonetek, po czym stajemy się przynętą, a co za tym idzie, od tego momentu musimy ściągnąć na siebie całą uwagę, aby pieniądze bez większych problemów mogły zostać przetransportowane w bezpieczne miejsce. W tym celu udajemy się na dach kasyna i na spadochronie w efektownym stylu zmierzamy wprost na dach sąsiedniego budynku, aby ukraść policyjny śmigłowiec i dołączyć nim do reszty naszej ekipy na opuszczonym lotnisku w Verdant Meadows.
Drugi quest, jaki będzie omówiony w tym odcinku, to robótka u jubilera, czyli pierwszy napad, jaki wykonujemy w GTA 5. Uważam, że postanowiłem go dodać do tego zestawienia z uwagi na fakt, że był to pierwszy heist w tej grze i dlatego też tak dobrze zapadł mi w pamięci. Michael DeSanta, zrównując z ziemią piękną willę Martina Madrazo, musi w dość szybkim czasie zdobyć 2,5 miliona dolarów. Jak można się domyślać, ciężko dorobić się takiej sumy, sprzedając cebulę na pobliskim bazarze. Nie zastanawiając się zbyt długo, celem staje się jubiler w znanej chyba wszystkim dzielnicy Rodeo. W każdym razie, podobnie jak w napadzie w GTA San Andreas, tak i tu, zanim zabierzemy się za sklep, czeka nas szereg przygotowań, bez których quest mógłby stać się o wiele cięższy. Na początku musimy udać się wraz z Lesterem na miejsce, zbadać obszar i dzięki temu znaleźć potencjalne możliwości i szanse. Po oględzinach wracamy do dziupli, wybieramy członków ekipy tego napadu oraz sposób, w jaki chcemy dostać się do budynku, gdzie tak właściwie mamy dwie możliwości. Osobiście całość zobrazuję Wam na opcji numer 1, która polega na sforsowaniu jubilera w ten cichszy czy też spokojniejszy sposób. Tak jak mówiłem już wcześniej na wstępie, zanim przystąpimy do rabowania tego miejsca, należy się nieco przygotować. W przypadku pierwszego sposobu naszym celem w przygotowaniach stają się furgonetki firmy zajmującej się odrobaczaniem pomieszczeń i tego typu rzeczy oraz furgonetka Humane Labs posiadająca w swoim asortymencie interesujące nas granaty gazowe. Gdy już zdobędziemy te dwie rzeczy, nie pozostaje nam nic innego jak zebranie ekipy do kupy, dogadanie planu i sam napad na wcześniej ustalony cel. Po odprawie i dojechaniu na miejsce Franklin musi dostać się na dach, aby umieścić granat gazowy w wentylacji. Zaraz po tym, jak wszystkie osoby będące w środku najzwyczajniej zasną, wchodzimy wraz z ekipą do środka i zabieramy wszystkie kosztowności. Niestety po wyjściu z budynku włącza się alarm, a na naszych plecach pojawia się stado glin, lecz na całe szczęście plan napadu ze szczegółami uwzględnia także drogę ucieczki. Mianowicie ta przebiega przez podziemny tunel, który prowadzi część ekipy uciekającej motocyklami do kanału burzowego Los Santos. To właśnie w tym miejscu plan przewiduje pozbycie się policyjnego ogona, aby na ostatecznym etapie można było bezpiecznie przewieźć gotówkę do dziupli i cieszyć się zdobytym łupem. Także drugi napad za nami, a my tymczasem przechodzimy sobie już do ostatniego heistu, którego przyznam, że wspominam z wielkim sentymentem. Jest to bowiem napad, jakiego mieliśmy przyjemność wykonywać podczas jednej z misji w GTA 4, a mowa to oczywiście o trójlistnej koniczynie. Niko Bellic znajduje się mniej więcej na etapie wykonywania zadań u Francisa, Playboya X, Pekiego czy też Raya Bocino, choć oczywiście to też zależy od gracza i od tego, jaką ten ułoży sobie kolejność wykonywania zadań. W każdym razie gracz kompletnie w porównaniu do wcześniejszych sytuacji nie zdaje sobie sprawy, że święci się coś naprawdę dużego. Żadnych przygotowań, żadnych planów, żadnych telefonów poza jedną jedyną wiadomością.
Niko, włóż na siebie garniak, krawat, jakieś dobre buty i przyłaź tu natychmiast. Peki. Po odwiedzeniu Perseusa i nałożeniu na siebie odpowiednich ciuchów zmierzamy do domu Pekiego. Na miejscu okazuje się, że jednymi przygotowaniami do tego napadu jest wciągnięcie kokainy i przepicie całości łykiem zimnego piwka. Jak się okazuje, niewiele potrzeba do tego, aby napaść na bank, co więcej z niezłym skutkiem. W każdym razie, tak jak wspomniałem, nie tracimy czasu na zbędne pierdoły, tylko ładujemy się do auta, które notabene musimy ukraść przed albo po rozpoczęciu misji. Nie pozostaje nam w tym momencie nic innego niż udanie się prosto do banku w Algonquin. Po dojechaniu na miejsce oczywiście wbijamy do środka i natychmiast przechodzimy do rzeczy. Derek schodzi na dół, aby podłożyć ładunki wybuchowe, natomiast cała reszta próbuje opanować sytuację na górze. Niestety nie wychodzi to najlepiej, bowiem jeden z cywilów postanawia stać się bohaterem i znienacka oddaje celny strzał w Michaela, który pada na ziemię i ginie. Panowie końcowo, nie mając tak naprawdę wyjścia, realizują plan dalej. Niko biegnie na dół po pieniądze, po czym wraca do reszty. Pojawiają się tutaj kolejne kłopoty, bowiem bank zostaje otoczony nie tylko przez zwykłą policję, ale także przez jednostki NOOSE. Jakimś cudem ekipa przedziera się przez kolejne uliczki, zabijając całą masę policjantów. Końcowo panowie udają się do podziemi, bowiem jest to jedyne wyjście, w jakim można zgubić choć część policji, jaka nieustannie trzyma się ekipy. Po przebiegnięciu pewnego dystansu linią metra pozostaje wyjść na powierzchnię, ukraść pobliski samochód i pozbyć się resztki ogona, co nie jest aż takie łatwe, bo zainteresowanie nie zmienia się zbyt mocno i wciąż są to 3 gwiazdki wanted levelu. Niemniej jednak, gdy końcowo uda się to zrobić, ostatnim punktem jest udanie się do domu Pekiego, przeliczenie i podzielenie gotówki. Mimo że napad, tak jak powiedziałem pewien czas temu, nie zawiera żadnych przygotowań, to i tak jest on na tyle klimatyczny i ciekawy, że wiele osób grających w GTA 4 uważa, że jest to jeden z lepszych heistów, jakie pojawiły się na przestrzeni wszystkich części serii Grand Theft Auto. No dobrze, w tym odcinku to byłoby już wszystko. Dzięki, że byliście, dajcie znać, co uważacie na temat tego odcinka i czy rzecz jasna wam się spodobał. Będzie mi mega miło, jeżeli zostawicie łapę oraz pozytywny komentarz, a ja póki co, nie przedłużając tego zakończenia, będę się z wami żegnał, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!